Hej wszystkim, tu LunaDeLula. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kolejną rzecz ze Store. Jest to miasto i jest to lokal. Właściwie lokal jest powiązany z miastem, ale oczywiście możecie go sobie dodawać do każdego innego miasta, jakiego chcecie. Więc skoro postanowiłam ten lokal pokazać, to mówię, a pokażę jeszcze miasto tak na szybko. Mam nadzieję, że na szybko, chociaż u mnie nigdy to nie jest szybko. Chodzi mi o lokal Ustronie i o miasto Słoneczne Wybrzeże. A teraz taka krótka pogadanka o cenach, jak to wygląda. Słoneczne Wybrzeże jest w dwóch wersjach, wersji podstawowej i wersji złotej. Wersja standardowa, czyli ta podstawowa, jak ja to nazywam, to jest 2450 simpointsów. Miasta w Sims Store są bardzo drogie, ale to miasto moim zdaniem, przynajmniej ta standardowa wersja jest warta swojej ceny, zaraz powiem Wam dlaczego. I do tej standardowej oczywiście wersji oprócz miasta samego w sobie dostajecie jeszcze taki bonus i to jest sauna. Też ją pokażę wkrótce, nie mogłam jej tutaj naszym simom kupić, bo mają za mało pieniędzy, ale pójdziemy w pewną lokalizację, przynajmniej trochę zwiedzimy miasto i tam ta sauna będzie. Natomiast złota edycja to jest 4350 simpointsów, bardzo dużo. I do tego otrzymujemy właśnie ten lokal Ustronie oraz stół do masażu i również saunę. Natomiast jeśli chodzi o ten lokal Ustronie, który jest ze złotą wersją, to nie musicie kupować złotej wersji, żeby ten lokal otrzymać. Możecie sobie kupić wersję standardową, a lokal kupić sobie tam kiedyś, prawda, bo on jest dostępny osobno. Albo po prostu kupić sam lokal, jak wolicie. Lokal jest za 1900 simpointsów. Ale do lokalu jeszcze przejdziemy. Najpierw krótka wycieczka po mieście. Oczywiście do tego miasta dochodzi fryzura damska. Tutaj Judy prezentuje ją wdzięcznie na sobie, z kwiatuszkiem, jakiś taki luźny kok, związane włosy. Fajnie to wygląda i oczywiście sukienka. W oryginale jest ona czerwona, ale nie pasowała mi do mojej simki, więc przerobiłam ją na biały kolor. I jeśli chodzi o damskie rzeczy, wydaje mi się, że to chyba tyle. Mogę się mylić, bo to miasto już bardzo dawno temu weszło, ale z głównych rzeczy do ubrania, no to chyba tylko to. Natomiast nasz Peter tutaj wygląda na znudzonego i trochę sobie śpi. Nie ubrałam go w strój, który przyszedł tutaj z tym miastem. Jest to tylko i wyłącznie takie pareo męskie, czyli po prostu coś, czym zakrywamy gadki. A jeśli chodzi o fryzurę, to jest to nieciekawa fryzura ze takim słomianym kapeluszem. Jak się wyrobię w czasie, będzie jeszcze chwila, to może to pokażę.
Zobaczymy. Dobra, pierwszy rzut oka na miasto. Miasto swoim wyglądem przypomina nieco Isla Paradiso. Jest to też taki klimat słoneczny, wyspiarski, gdzie możemy się odprężyć. Może to być nasze miasto takie, powiedzmy, wakacyjne, prawda, gdzie 365 dni w roku mamy tylko i wyłącznie słońce. Albo możemy sobie ustawić wszystkie cztery pory roku i zobaczyć, czy nam się to spodoba na przykład zimą. Moim zdaniem fajnie wyglądają słoneczne wybrzeża zimą, kiedy palmy są przykryte śniegiem. No, trochę jest to dziwaczne, ale no jak kto lubi. Oczywiście no, panorama miasta prezentuje się tak, czyli jest bardzo zielono, jest fajny kolor wody, taki lazurowy. Naprawdę wygląda to świetnie. Mamy tutaj wrażenie, że miasto składa się z wysp, ale tak naprawdę jest to jedna całość połączona drogami. Tutaj widzicie, niektóre lokale samoistnie nam się ładują. Oczywiście można je szybko i prosto usunąć. Tutaj jedziemy sobie dalej w głąb lądu. Można powiedzieć, mamy fajną siłownię. Bardzo dużo jest tutaj właśnie miejsc, gdzie możemy z simami wyskoczyć. Różne kawiarenki, różne miejsca do relaksu, więc na pewno nie będziemy się tutaj nudzić. Jedyne, co mi się nie podoba i od razu Wam to pokażę, jest to festiwal, znaczy miejsce na festiwal. Dlaczego on mi się nie podoba? Dlatego, że przede wszystkim jest dwupiętrowy. I jakoś po prostu chyba, no nie wiem, nie jest to w moim guście. Poza tym tutaj na dole jest bardzo mało miejsca i jest mało atrakcji. Tego też nie lubię. Nie wiem, czy będę tutaj przyjeżdżać z simami, może nie, dlatego od razu Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Mamy tutaj jakieś pokoje, gdzie można sobie odpocząć od słońca, jakiś bar, możemy go zawsze zamienić na bar profesjonalny i po drugiej stronie jest to samo. Czyli chyba tutaj nic więcej. No i jeszcze oczywiście jakiś taras widokowy, jeszcze jakieś stoliczki czy leżaczki. Możemy przyjść sobie pomalować, możemy przyjść i popatrzeć sobie gdzieś tutaj, prawda, na ocean. No widoki są fajne, nie powiem. Miasto jest bardzo kolorystyczne, takie uspokajające. Można sobie tutaj grać na totalnym luzie i niczym się nie przejmować, cieszyć się słońcem po prostu i widokami. Czyli to jest właściwie taka jedna lokalizacja, która mi się nie podoba. Zawsze oczywiście możemy sobie wybudować swój festiwal, czy zgarnąć jakiś z innego miasta. Nie ma tutaj żadnego problemu. Tak, tutaj już chyba byłam. No właśnie, kręcę się w kółko. Tego się bałam. W tą stronę idziemy. Tutaj jest więcej takich domów, można powiedzieć, wypaśnych, bo te domy, które są droższe, one wyglądają naprawdę fajnie. Przeważnie mają basen, niektóre z nich mają basen przynajmniej, a w tym domu kiedyś moje simy mieszkały, tak mi się wydaje.
No, kolorystyka jest bardzo taka plażowa, ale jednocześnie elegancka. Wewnątrz wystrój jest naprawdę świetny, więc tutaj twórcy z EA naprawdę się postarali. Naprawdę wygląda to fajnie. No oczywiście te domki podstawowe no, są takie dość kiepskie, ale tym się nie przejmujcie, zarobicie kasę, to będziecie mogli się wprowadzić do jakiejś takiej fajnej willi z basenem. Czemu nie? Ok, tutaj idziemy sobie dalej. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to jest wulkan. <laughs> I to jest siedziba złodziei czy jakichś przestępców, ale zobaczcie, jak to fajnie jest zrobione. Tutaj jakaś czacha, jakieś schody gdzieś tutaj na górę, prawda, taki szałas, no a wnętrze prezentuje się, o, no właśnie tak się prezentuje. <laughs> Czyli wygląda to naprawdę ekstra. Kilka lokalizacji w mieście jest naprawdę uroczych, więc sobie je odwiedzimy. No i tu jest już koniec, prawda? Będziemy się wracać do naszych simów i do tych początkowych lokalizacji. Pokażę Wam jeszcze, jak te biedniejsze domki mieszkalne. Jak te domki biedniejsze wyglądają. Nasze simy oczywiście są właścicielami takiego domku. To jest taki domek klasyczny w kształcie litery L. Bardzo ładny dach, taki piaskowy. Ściągnę go. O. Też wnętrze prezentuje się całkiem ciekawie i przytulnie, mimo że jest tutaj tylko jedna sypialnia. Może podniosę ścianę tak na szybko. O, teraz mamy takie wrażenie trochę klaustrofobii, no ale to jest mały dom początkowy. Oczywiście można coś tutaj zburzyć, można coś poprawić, można go minimalnie rozszerzyć, bo ta działka też nie jest za duża. No ale oczywiście o budowie basenu no nie ma tutaj mowy. Także przetransportujemy się z naszymi simami w jedną fajną lokalizację. Patrzę, co my tutaj mamy po drodze. Może takie moim zdaniem najciekawsze sobie odwiedzimy, żeby ten filmik też nie trwał za długo, żeby Was nie zanudzić. Szkoda, że nie można sobie większego oddalenia tutaj mapy zrobić na simach. Pójdziemy na sam szczyt tutaj. Ta lokalizacja się nazywa Stacja Relaks. Troszkę im to zajmie, żeby tutaj dotrzeć, dlatego że simy najczęściej wysiadają z auta gdzieś tutaj, a później tą krętą drogą biegną sobie na sam szczyt, więc to im zajmie trochę czasu. Łatwiej jest na przykład, jeżeli... A nie, trochę wyżej podjechali, ale i tak się wspinają. Trochę łatwiej jest, jeżeli na przykład gramy simem, który jest wróżką, bo wróżki mają skrzydła i trochę szybciej im to wychodzi, dotarcie do celu. Czyli widzicie, jak tutaj w przyspieszonym tempie nasi simowie pokonują kolejne metry. Stacja Relaks wygląda naprawdę fajnie.
Naprawdę można tutaj wypocząć, przynajmniej tak mi się wydaje. Na pierwszy rzut oka, co my tutaj mamy? No jakiś malutki basenik, prawda? Można sobie przyjść popływać, można się wylegiwać na leżaczku. Ale najważniejszą rzecz, którą chciałam Wam tu pokazać, o, możemy sobie oczywiście spać pod gołym niebem, to jest łóżko, tak mi się wydaje, że to łóżko przyszło z tym miastem. Ja Wam nie będę tych wszystkich mebli pokazywać, bo to też dodatkowo czas by zajmowało. Jest łóżko, są różne takie dekoracje typu właśnie jakieś takie podpory, oczywiście sofy. A tutaj możemy trochę tych mebli zobaczyć. Przede wszystkim chciałam Wam jednak pokazać tą saunę. Parabuch, ona tak się nazywa. Co my tu możemy robić? Możemy korzystać z regenerującej, o ładnie, kąpieli błotnej. Możemy włączyć sobie wodospad, cieszyć się parą, hydroterapię sobie zafundować albo ugotować warzywa na parze. Z tą sauną już mieliście do czynienia na moim kanale, ponieważ w Twinbrook kilka razy z niej korzystałam, ale mogę pokazać jeszcze raz. Tutaj będzie kąpiel błotna, natomiast Peter może zrobi sobie saunę tutaj. Miasto jest bardzo fajne, no dochodzą też okna takie typowo plażowe, takie trochę zaokrąglone, z taką deską po środku, coś takiego. Może jak zobaczę gdzieś to okno, to Wam pokażę. Co oni robią? Ojeju, no tak, maskotka do mnie przyszła. Zawsze o tym zapominam. Za chwilę pojawi się nam portal i znowu mi kamera ucieknie. Dobra, mniejsza z portalem. To jest właśnie denerwujące, że nie można jakoś tego wyłączyć, tylko zawsze się nam to pojawia. Nie, ty cieszysz się parą, a ty robisz kąpiel błotną. O. I teraz może się uda, nikt ich nie będzie rozpraszać. Czyli ogóreczki na oczy, czy może, a tak, ogórki to są jakaś tutaj maź w wannie, a Peter po prostu wypaca wszystkie swoje bóle <laughs> w saunie.
Shiva Star.
Zawsze można sobie pogawędzić, miło tutaj. Zastanawia mnie jeden fakt. Kiedy wprowadziłam moich simów do północnej groty, byli sobą bardzo zainteresowani. Czyli miałam tutaj ten znaczek, że atrakcyjne towarzystwo i w ogóle. Teraz natomiast nie są sobą w ogóle zainteresowani, więc nie wiem, od czego to zależy.
Raz tak, raz inaczej. Czyli mniej więcej na tym polega tutaj korzystanie z sauny. I dostajecie ją z wersją podstawową, ale w wersji złotej również ona się znajduje. Niestety jest droga i simowie, początkujący simowie nie mogą sobie na nią pozwolić, ale zawsze oczywiście możemy się wybrać do takiego lokalu, w którym ta sauna jest. Więc nic straconego. Patrzcie, jaki fajny widok tutaj na wybrzeże, na taką jakby lagunę. Bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę malowniczo, aż zrobię sobie zdjęcie. Dobrze, wybierzmy się może do jeszcze jakiejś lokalizacji. One mniej więcej są utrzymane w tym samym stylu, żeby wszystko do siebie pasowało. Może jakiś budynek bym Wam pokazała. Rajski ogród. Zobaczmy, jak on wygląda. O, rajski ogród nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, ale możemy przyjść sobie tutaj pozrywać owoce, warzywa. O, park rzeźby. Bardzo fajny. Też można tutaj przyjść na jakąś randkę. O tak. Tu jest bar i ten bar mi się tak strasznie podoba. Zobaczcie, jak on jest fajnie urządzony. Jest tutaj niebieski kolor, żółty kolor. Fajnie to wszystko ze sobą naprawdę współgra. Ten bar to jest moja ulubiona tutaj lokalizacja na wyspie. Oczywiście tutaj rzadko zobaczymy, żeby simowie sobie jedli. Najczęściej oni znikają tutaj w tej króliczej norze, no i trochę po zabawie. Księgarnia jak wygląda, zobaczcie. No po prostu, Boże, to miasto jest przepiękne, to jest chyba jedno z moich ulubionych miast, naprawdę. I mimo, że wolę taki trochę sielski klimat, wiejski, to to miasto po prostu zwaliło mnie z nóg. Zobaczcie, jak teatr wygląda. Jak to wszystko jest przemyślane i jak dobrane są po prostu fajnie kolory. Co to jest? To jest, powiedzmy, tutaj możemy dziennikarstwo, pisanie sobie rozwinąć, sieci społeczne, jakiś malutki domeczek. Ja też miałam go do wyboru, żebyśmy tutaj mogli zamieszkać, no ale wybrałam w końcu inny. Czy coś jeszcze ciekawego tu jest? No pełno ciekawych lokacji. Mamy na przykład basen jakiś publiczny, też fajnie zrobiony. No patrzcie, nawet kilku simów jest. No zobaczymy, jak simowie z tego miasta wyglądają. Mam wrażenie, że oni są trochę do siebie podobni. Luna, Sera, Twiki, Tenika. Mam wrażenie, że oni są troszkę tacy zrobieni na takich mieszkańców Hawaii, tak mi się wydaje. A tu jest nasze takie jakby muzeum, galeria sztuki, coś takiego. Czyli budynki w takim podobnym klimacie są utrzymane tutaj. Zobaczmy sobie to jeszcze szybko.
To jest restauracja z kolorowymi stoliczkami. Ja ją tak nazywam, zawsze mówiłam, że idę do kolorowych stoliczków. No i wygląda super. Najbardziej ze wszystkiego podoba mi się ta strzecha na dachu. Wygląda naprawdę ekstra. Jeszcze jaka lokalizacja. Tutaj już są nasze Ustronie. Ja je umieściłam właśnie w tym miejscu nad morzem. To jest parcela, która wymaga powierzchni 30 na 30, czyli niezbyt dużo. Jeszcze sobie tutaj pojedziemy do parceli, która nazywa się Widok. Widzicie, możemy sobie tutaj wejść, popatrzeć przez teleskop na okolice albo w niebo. Naprawdę wszystko jest tutaj dopracowane do perfekcji, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, ale nie przedłużając, odwiedzimy już sobie teraz nasze Ustronie. Tak, wybierzmy się tutaj z grupą. Ok, czyli saunę Wam już pokazałam. Tutaj oczywiście mamy ten nasz lokal Ustronie. Na pierwszy rzut oka, co możemy o nim powiedzieć? No, na pewno to, że jest dość przestronny i że komponuje się tutaj do Słonecznych Wybrzeży, ale oczywiście do Isla Paradiso równie dobrze będzie to wyglądało. Może do innych miast typu Bridgeport, no hello, trochę by nie pasował, więc trzeba sobie też odpowiedzieć na to pytanie, czy chcemy go na przykład w Bridgeport, czy w Monteviście, czy nie. Jeżeli tak, no przecież nie ma problemu, a zawsze też możemy go jakoś przerobić albo zbudować swoje Ustronie. Ustronie to właściwie jest taka parcela, gdzie mamy bardzo dużo stołów do masaży i generalnie chodzi tutaj o odprężenie. Ale co jeszcze jest fajnego? Mamy tutaj łuk weselny i możemy tutaj zawierać śluby. Mogą przyjść nasi znajomi, usiądą sobie na ławeczkach i będą patrzeć, jak tutaj zawieramy związek małżeński. Jest fajny basen z fontanną, co jeszcze? Stół do masażu na zewnątrz i fajna wanna jacuzzi, która przychodzi z tym miastem. Nie pamiętam teraz dokładnej nazwy, chyba jakaś plażowa czy coś, ale nie będę Wam tutaj mieszać w głowach, bo naprawdę nie wiem, jak ona się nazywa. Jeśli chodzi o te prysznice, to są prysznice zewnętrzne, ale równie dobrze możemy je umieścić sobie w domu, w łazience, jeśli ktoś by chciał. To też przychodzi oczywiście z tym miastem i z ustroniami.
I teraz sobie zobaczymy, jak ta parcela wygląda, może od samego parteru. Tutaj jest fajne akwarium i ono właśnie przychodzi z tym miastem. Czekajcie, zerknę sobie, jak to jest. Aha, nie z miastem, tylko dokładnie z tą parcelą. Czyli tak jak mówię, wanna, stół do masażu, akwarium, to są elementy, które dostaniecie, kupując Ustronie albo złotą edycję miasta Słoneczne Wybrzeże. Tak samo oczywiście te wszystkie elementy wystroju, które tutaj widzicie, a których nie rozpoznajecie, tak samo otrzymacie je z ustroniami, czyli ta półka fajna. Mogliście ją zauważyć u mnie w Twinbrook na mieście. Ojej, włączę światła, właśnie. Robi się trochę późno. Ja zatrzymam może kamerę, w sumie Simowie na razie nie są tutaj potrzebni, albo nie, niech dojadą, bo chcę pokazać masaż. Więc fajnie się wnętrza prezentują. Nie wiem, mam ściany podniesione? Nie. Więc fajnie się te wnętrza prezentują, są takie uspokajające. Nie wiem, po co jest tutaj po prostu szafka z... Po co jest szafka z ręcznikami na samym parterze, gdzie tutaj nic się nie dzieje. Ale mamy tutaj jakieś świeczki, coś takiego. Kolejne piętro. Dobra, ściągnę te ściany, bo nic nie idzie pokazać. Kolejne piętro mniej więcej to samo, prawda? Czyli mamy akwarium, czyli mamy półeczki, tutaj jakieś leżaczki. Te leżaki też przychodzą z tą parcelą. Co jeszcze tu mamy? No i to samo tak naprawdę. O, tak to wszystko wygląda dokładniej, a z tyłu prezentuje też się całkiem nieźle. Ok, pokażmy, jak mogą tutaj się masować simowie, chociaż być może też to już widzieliście, bo oczywiście możemy sobie ten stół do masażu możemy sobie ustawiać gdzie tylko chcemy. Zrób komuś masaż, tak, zrobimy masaż romantyczny Simce Judy. A to może wyjść z tego jacuzzi. O mój Boże. Nie skorzystaj z masażu, tylko rób komuś masaż. Romantyczny i Judy. Dobra, mam nadzieję, że teraz się uda. W Twinbrook też moim simom chyba robiłam masaż. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj simy powinny się przebrać w strój właśnie do kąpieli albo właśnie w bieliznę. I rozpoczyna się masaż. Widzę, że Peter dba o szczegóły, zapala świeczki.
I będziemy się masować. Nawet nie pamiętałam, że on ma takie diabelskie tatuaże. Dobra, czyli powtórzę Wam, co możecie dostać z tym miejscem, z lokalem Ustronie, który osobno w Sims Store kosztuje 1900 simpointsów. Macie tutaj dokładnie 13 elementów. Jest to stół do masażu, który widzieliście przed chwilą. Oczywiście tą parcelę Ustronie, czyli ten budynek. Tropikalną wannę jacuzzi, o właśnie, tropikalna, tak ona się nazywa. Co jeszcze? Łuk weselny, to już wiecie. Akwarium, widzieliście przed chwilą. Zasłony. Zasłony. Ja nie wiem, czy te zasłony są tutaj gdzieś pokazane. Chyba nie. To nie są te. Nie. Czy to są te? Tak, to są te, tylko że one w oryginale są białe, ale widzę, że tutaj twórcy zmienili po prostu kolor. Ale to są dokładnie te zasłony. Leżaki, tak jak widzieliście. Półka na ręczniki jest tutaj. W oryginale ona też ma jaśniejszy kolor. Co jeszcze tam było? Kolumna to jest ta. Tu trzy rodzaje roślin. Trzy rodzaje roślin. Nie wiem, czy uda mi się tutaj te wszystkie rośliny pokazać, czy one mi się gdzieś nie pochowały. To jest na pewno jedna z nich. To chyba też jest jedna z tych roślin. Ta paproć taka wielka. Paproć olbrzymia. I jeszcze jedna taka paproć malutka, taka, o właśnie ta. Znaczy nie wiem, czy to jest paproć, ale tak mi to przypomina jakąś taką właśnie paprotkę. Czyli to dostaniecie z samymi ustroniami, bądź ze złotą edycją miasta Słoneczne Wybrzeże, bo Ustronie do tej wersji Słonecznych Wybrzeży wchodzi. Natomiast jeśli chcecie wydać mniej pieniędzy, to możecie kupić sobie Słoneczne Wybrzeże w wersji standardowej za 2450 simpointsów i tam jest tylko ta sauna para buch. Nie ma stołu do masażu i nie ma tego ustronia naszego. Dobrze, myślę, że już tutaj temat wyczerpałam Słonecznych Wybrzeży. Rzućmy sobie jeszcze raz okiem na panoramę miasta, która jest dość imponująca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Także zapraszam Was na kolejny i życzę udanego weekendu. Trzymajcie się i pa pa!